No, moi drodzy widzowie, znajdujemy się na kamieniołomie, raczej nie na, tylko w kamieniołomie Piechcin. Dzisiaj szkolenia i nurkowania podlodowe. Jesteśmy u znajomego na wykładach. Będziemy tutaj trenować nurkowanie podlodowe. Mam nadzieję, że uda mi się dronem troszkę zejść, pokazać właśnie te ćwiczenia, nagrywając dronem. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Tafla kamieniołoma jest ładnie zamarznięta. Mało śniegu tutaj w ogóle w tych okolicach, tak jak wcześniej tam na filmiku się wygłupiałem, mówiłem, że tutaj zimy nie ma. Ale ogólnie przesympatycznie. Jest troszkę wiatru i piękne, piękne słońce. Jeszcze nie mam założone mikrofonu, bo nie wiem, czy w ogóle będzie sens tutaj zakładać, bo będę, chociaż założę, ale na chwilę obecną tak to wygląda. Będziemy klarować, potem wyciągamy sprzęty, idziemy na odprawę, przygotowania, jakaś ciepła kawusia szybko. Wtedy będziemy przygotowywać przeręble, stanowiska nurkowe i będziemy działać. Zatem widzimy się troszkę później. Tu nie ma śniegu! Gdzie jest ten śnieg? Gdzie jest zima, ja się pytam. Nie ma. Ukradli. Muszę wam tutaj jeszcze, zanim ludzie przyjdą, nagrać. Zobaczcie, jaka piękna tafla lodu. Jak wszystko widać przez ten lód. Tu jest normalnie lód. Widzicie, jak się odbija? I zobaczcie, jak widać dno pięknie. Ale będzie super wizura. Przepięknie. Przygotowanie stanowiska tutaj do wejścia podlodowego. Zapytałem Dawida, czy mogę nagrywać, się zgodził, także będzie na kanale wrzucone. Samej narracji tutaj odprawy nie nagrywałem, żeby nie przeszkadzać. Poza tym trwa szkolenie i nie chciałbym rozpraszać innych kursantów, ale tak to wygląda. Nie wiem jak z głosem, jeżeli będzie głos kiepskiej jakości, bo mam włożone już w etui wszystko, to później narrację dogram. A teraz idziemy dalej, bo muszę wziąć linę, w którym będziemy wykonywać miejsce do wejścia pod taflę lodu, gdzie rozpoczną się i zakończą nurkowania. Chwila.
Lina mi spadła. Także idziemy tam, będziemy działać. Dawid i Kamil już poszli. A zobaczcie tutaj, jaka piękna tafla lodu jest. Wszystko tu widać. Spójrzcie, jakie piękne kawałki drewna. Normalnie słychać, jak te nurki trzeszczą w oddali. Tutaj Kamil przygotowuje mocowania śrub. Maciej układa deski, a Filip czeka, żeby zamocować krótkie liny do śrub. Jak przy desce.